Cześć, witajcie w nowym nagraniu. Słuchajcie, dzisiaj bierzemy się za piwnicę w końcu, dlatego że zbierałem się do tego tematu już bardzo, bardzo długo. E, ale dzisiaj przyjechał do mnie teść, e, pomoże mi, bo ja nie umiem za bardzo takich rzeczy robić. E, powstawia tutaj narożniki, e, wszędzie wkoło narożniki powstawia w tym miejscu, bo w tym miejscu nie będziemy mieli drzwi, a także e, w tym miejscu powstawia mi narożniki, tutaj gdzie jest wejście do, do tego pomieszczenia. I tutaj wygładzi i będzie można przejść do malowania tej piwnicy. E, dlaczego to robimy? E, dlatego, że mój tato w garażu miał takie półki dość duże na, na różne rzeczy. No i to wszystko zalega teraz u niego tam i czeka, aż to zabiorę w końcu. No a nie zabiorę tego, nie wstawię tego do piwnicy, a później nie będę znowu to, wiecie, przekładał, yy, zmieniał miejsce i dopiero później montował. Więc teraz, skoro mój teściu jest, będzie mi tutaj robił, ja wezmę się za tą oto kotłownię, zacznę to wszystko malować i jak już będzie tutaj pomalowane, to wtedy będę mógł wlecieć z tymi półkami na różne takie duperele. Wiecie, jak to jest, trzeba mieć jakieś półki. Skoro mamy piwnicę, mamy sporo miejsca, to trzeba mieć jakieś półeczki, żeby to wszystko było ładnie poukładane. Nawet jeżeli chodzi o te wszystkie rzeczy samochodowe, zobaczcie, ile tego tutaj jest. I to wszystko leży na ziemi, nie? No nie może tak być, no wiadomo, te półeczki po, pomontujemy tutaj i będzie elegancko. Dobra, więc zaczniemy, prawdopodobnie ja zacznę tutaj od y, przykrycia tych podłóg i zabiorę się za malowanie sufitów, ścian i te pomieszczenie będzie gotowe. No, jak zauważycie, w tym miejscu jest troszeczkę, e, będzie ciężko to pomalować, no ale nie będę też przesadzał, wiadomo, wiecie, tam gdzie dojdę, pomaluję i będzie skończone. Pomontuję też te wszystkie gniazdka, bo mam już je kupione, ale nie było czasu ich zamontować. Dobra, idę się przebierać, bo nie będę się, nie będę w tym malował i zabieram się do roboty. Gdyby ktoś był ciekaw, bo nie powiedziałem w ostatnim nagraniu o tym, jakie były koszta e, ogrzewania domu gazem, to e, kocioł gazowy zużył, już mówię o prądzie, o prądzie mówię, zużył, nie wiem czy widać, siedemdziesiąt kilowatogodzin zużycie, czyli jakieś siedemdziesiąt złotych od września, więc tak naprawdę nie jest to zbyt wielkie zużycie, jeżeli chodzi o taki kocioł kondensacyjny. czternaście kilowatów. I słuchajcie, mamy kolejny dzień. Zobaczcie, co zrobiłem. Tak naprawdę w tym pomieszczeniu praktycznie nic. Udało mi się posprzątać i nic więcej w tym pomieszczeniu nie zrobiłem. Z tego względu, że nie miałem gruntu, a zobaczcie, Trzeba to zagruntować niestety. Nie miałem gruntu, sklep już był zamknięty, a dzisiaj rano, bo jest kolejny dzień, pojechała moja żona do sklepu. Okazuje się, że też jest zamknięty, bo są, bo jest dzisiaj Sylwester. Więc tego pomieszczenia nie będę robił już teraz, ale pokażę Wam, co zrobiliśmy. Poza tym, że zrobiliśmy wielki bałagan, to udało się tutaj przykleić płyty karton gips. Do ściany po prostu przykleiliśmy karton gips. Teściu zamontował narożniki w każdym miejscu na górze, w tym miejscu też i, i tak naprawdę te wejścia mamy prawie zrobione. Będzie trzeba tylko je przyszlifować. Jeszcze tutaj gładź mówi, że będzie dawał. Przyszlifuje te narożniki, da gładź i można praktycznie będzie malować wszystko. I tutaj kończyć wtedy te płytki na dole dawać. Ten mały cokolik. W tym miejscu też jest praktycznie zrobione. Tu na górze, czekajcie, światło trzeba zapalić. <coughs> Tu są tak samo wklejone, dany narożnik. I tutaj jeszcze tylko będzie coś dawał. Mówił, że jest taki golband, to jest taki tynk lekki i tym tynkiem lekkim się tutaj za, zalepi i będzie można tutaj szlifować, dać gładź i będzie gotowe. Ten stół nie jest wywrócony bez przyczyny, dlatego że tak jak wspomniałem, jest dzisiaj Sylwester i idziemy do sąsiadów, muszę go przenieść i tam będzie imprezka, e, więc będę musiał odkręcić nogi. Je się odkręca, tam są na dwie śruby i go wynieść. A jako że mamy, tak jak wspomniałem, dzisiaj Sylwestra, jest to okres, w którym ja lubię podsumowywać poprzedni rok i zaplanować coś na przyszły. I tak dzisiaj myślę, że wykorzystam te nagranie między innymi do tego, żeby podsumować to, co udało się zrobić w poprzednim roku, chodzi o budowę domu, i to, co planujemy na przyszły rok. Jeżeli Cię to interesuje, to zostań ze mną, opowiem wszystko, co planujemy robić. A że jestem w piwnicy, to zacznę właśnie od tego, że... A więc zacznę od tego pomieszczenia tak szybko. No tutaj wiadomo, wykończyć, pomalować i będzie gotowe. Postawić półki, żeby te wszystkie klamoty już nie leżały na podłodze. Tutaj, gdy już będę miał wykończone te drzwi, też zostanie tylko malowanie, malowanie sufitu. Teściu mówi, że to brzydko wygląda, żeby tu jeszcze gładź dać, ale nie, nie będę się w to bawił, dajcie spokój. Tu po prostu pójdzie biała farba, już będzie jaśniej w pomieszczeniu. Tam dojdzie żarówka jeszcze jedna i będzie wystarczająco. Nie ma co się bawić tutaj w piwnicy w gładzie jeszcze. To już wystarczy tej zabawy.
No i te pomieszczenie tak samo będziemy kończyć też w tym roku, tylko malowanie, płytki są na podłodze i będzie gotowe. Jeżeli chodzi o pralnię, to w tym roku nic tutaj nie ruszam, nie będzie na to czasu ani chęci prawdopodobnie, bo są inne plany. W garażu pozostało tylko pomalować posadzkę i tutaj wyłożyć płytkami do końca i garaż praktycznie mamy z głowy. E, oczywiście powieszać jakieś prawi-, prawidłowe lampy być może, ale znając życie, to skończy się na tym, że te żarówki będą tutaj wisiały przez długie lata. No i chcę jeszcze w tym miejscu jakiś stolik tutaj zrobić, dlatego że no mimo, że ostatnio bardzo mało dłubię przy autach i tak naprawdę nie mam zamiaru tego za bardzo robić, to przyda się zawsze jakiś stolik, żeby coś położyć, żeby coś wynieść. E, taki roboczy, wiecie o co chodzi, z imadłem, bo czasami się jednak przydają takie rzeczy, więc tutaj na pewno coś takiego powstanie. A jeżeli chodzi o zewnątrz domu, przejdźmy się tam. To było tak troszeczkę chaotycznie. E, zaczęliśmy od piwnicy, od garażu, ale może wspomnijmy o tym jeszcze, e, co udało się zrobić. Podsumujmy, co udało się zrobić w tym roku. No i naszym największym sukcesem było to, że udało się zamieszkać. E, ten, kto budował dom, na pewno pamięta, jak to było przejść ze stanu budowy domu w stan zamieszkania. Ile rzeczy trzeba było robić, ile rzeczy trzeba było tak naprawdę przekładać z miejsca na miejsce, wprowadzić się, przeprowadzić się. Tym bardziej jak my przeprowadzaliśmy się z Holandii, było to bardzo męczące, bardzo denerwujące, ale już jest. Najważniejszy punkt, że udało się przeprowadzić. Kolejne rzeczy to oczywiście zrobienie kostki, zrobienie ogrodzenia frontowego, e, zrobienie bramy. To wszystko kosztowało sporo pieniędzy, a także zajmowało sporo czasu i nerwów. No i wejście do domu w końcu po pięciu latach udało się je zrobić, bo nie mieliśmy od początku budowy. No i najtrudniejsze moje zadanie w tym roku to było oczywiście zrobienie tarasu, które udało się zrobić jakimś cudem. Taras jest gotowy, pozostało tylko tutaj oczywiście jakieś meble e, zrobić, co będziemy oczywiście robić w przyszłym roku, czyli meble. Nie wiem, czy w przyszłym roku będę zadaszał, zobaczę, czy wystarczy mi czasu. Udało się oczywiście zrobić kostkę, zamontować rolety i kilka takich drobnych rzeczy w domu. Podsumowując, to naprawdę był ciężki rok. Tych rzeczy, które zrobiliśmy w tym roku, było naprawdę bardzo dużo, czyli można uznać, że to był bardzo udany rok, w szczególności ze względu na to, że no, że taki okres właśnie przeprowadzki, że to jest najcięższy moment, najbardziej wykańczający i czasochłonny tak naprawdę. Dobra, omówiliśmy pokrótce, co się udało zrobić. Zresztą filmy na moim kanale są, a teraz powiem Wam, co w przyszłym roku będziemy robić. I to w sumie już od prawdopodobnie marca. Najważniejsze, To dla nas zrobienie ogrodu. Z tego względu, że chcemy tutaj oczywiście zasiać trawnik, a to będzie wymagało zrobienia projektu. A żeby zrobić projekt, trzeba to wszystko pomierzyć dokładnie. E, muszę dać wymiary dla mojego szwagra, który jest ogrodnikiem, zajmuje się właśnie pielęgnowaniem ogrodów i to z nim będę ustalał położenie tego ogrodu i wszystko, co tu będzie w naszym ogrodzie. Po tym, jak uzgodnimy projekt i wykonanie tego wszystkiego, zabiorę się za rozwożenie tej ziemi, tamtego piachu na całej działce i sianie trawnika. Oczywiście z boku będą obsadzenia, więc tam nie będziemy sadzić trawnika, ale właśnie do tego celu potrzebny jest projekt. Gdy już będę miał projekt, będę mógł sobie wytyczyć, gdzie będą jakie obsadzenia, a resztę zasiać trawą tak naprawdę. Najprawdopodobniej w przyszłym roku powstanie też ta szopka w tamtym miejscu, która w sumie jest potrzebna z tego względu, żeby wykorzystać te materiały, bo one tam sobie leżą, żeby schować przyczepkę, bo powiem Wam, że po tych śniegach i mrozach na, przyczep, na przyczepce zebrał się bardzo duży, bardzo gruba warstwa wody, to wszystko zamarzło i troszeczkę mi uszkodziło tak jakby plandekę. I z tego względu, że skoro mam mieć w przyszłości już szopkę, to chcę ją zrobić jak najszybciej, żeby schować tam przyczepkę, żeby jej nie zniszczyło. A poza tym drobne takie rzeczy ogrodowe można trzymać w przyczepce i te wszystkie materiały. No nie wygląda to, tak? Umówmy się, że nie wygląda to fajnie, gdy tam wszystko tak leży. Oczywiście donice ogrodowe będą zrobione też w tym roku i wykończymy ten taras. Jeśli chodzi o wykończenie tarasu, to oczywiście tutaj będzie jeszcze jedna deska dana, tak, czyli pionowo, i w tym miejscu będzie kamień elewacyjny, taki jak jest tam. Więc będzie to się prezentować bardzo fajnie. W tym miejscu będzie donica, yy, która będzie prawdopodobnie też obłożona tym kamieniem, albo tak jak jest zaprojektowane, yy, jakimś czarnym, yy, jakąś czarną płytką. To oczywiście w projekcie jest granit, ale no nie będziemy szaleć. Może jakaś czarna płyta, duża. Zobaczymy, jeszcze zdecydujemy. Planuję jeszcze w tym roku zagospodarować troszeczkę teren przed domem, bo jak widzicie, no tutaj jest taka wydeptana bardzo trawa. No nie wygląda to. I tak naprawdę brakuje nam ścieżki tutaj z, e, z wejścia do domu. E, to nie jest nasz teren i to jest problem, bo muszę jechać do właściciela tego terenu. Chciałbym mieć na papierze to, że on mi pozwala tutaj urządzić sobie ten teren. To też nie jest gminy, więc sytuacja jest troszeczkę może skomplikowana, zobaczymy. No i e, gdybym mógł, to zrobiłbym też tutaj jakąś ścieżkę z kostki. I tutaj, tak jak wspomniałem, ścieżkę z kostki. A ten wjazd obłożył tutaj e, krawężnikiem. Tak o, w ten sposób, wiecie o co chodzi. I od tamtej strony też bym dał krawężnik, oczywiście bez wjazdu. I w tamtą stronę też krawężnik, żebym tutaj mógł sobie posiać trawkę, żeby to ładnie wyglądało przed samym domem. No bo Nieskromnie mówiąc, fajnie się prezentuje ogrodzenie, fajnie się prezentuje domek, ale no, przed domem wygląda to tragicznie. A już nie wspomnę o tym błocie, nie wiem, czy coś damy radę w tym roku z tym zrobić. No ale ja wychodząc tutaj na spacer, bo często wychodzę albo biegać, albo na spacer, no to najpierw muszę slalomem chodzić i próbować się przedostać na asfalt, który jest paręset metrów dalej. Jest to dość uciążliwe, no ale to nie jest też gminna droga, tylko też prywatna, więc to może być ciężka sprawa na razie. I to prawdopodobnie będzie wszystko, jeżeli chodzi o ten rok. I jeśli uda się to wszystko zrobić, o czym powiedziałem, to i tak to będzie wielki sukces, biorąc pod uwagę to, że, że trochę tego jednak jest. A na sam koniec chciałem życzyć wszystkim szczęśliwego nowego roku, byście spełnili swoje marzenia o budowie domu, byście ruszyli z tym tematem, jeżeli macie taką możliwość. I chciałem życzyć Wam jeszcze wytrwałości, bo prace na budowie domu są bardzo wyczerpujące, ale satysfakcja na sam koniec jest ogromna. To wszystko na dzisiaj. Dzięki. Jeśli się podobało, napisz, jakie masz cele na przyszły rok. Do zobaczenia. Cześć.